Ôpowiym wōm ô Siemianowicach Ślōnskich, ô mieście leżōncym na Gōrnym Ślōnsku, kaj nowoczesność budujymy z szacunkiym dlŏ historyje i tradycyje. Siemianowice z małej wioski rybackiej przekształciły sie w miasto przemysłowe. Przeszłość pozostawiła tu wiele bezcennych zabytków, a ôstatnio, dzięki wielkim inwestycjom, nasze miasto stało się atrakcyjnym centrum kultury, sportu i rekreacji. Naszym naturalnym bogactwem są liczne lasy, parki i zielińce. Serwus! Jeżech Skarbnik, duch kopalnianych podziemiów. Umia zmienić sie w co ino chca. Byda waszym przewodnikiym i pokŏża wōm Siemianowice, jakich jeszczeście niy znali. Hej, to zaś jŏ. Sōm my akurat w centrum miasta, a te stalowe kule symbolizują pięć dzielnic Siemianowic Śląskich. Naprzeciwko ronda, na placu Skargi, stoi pōmnik czynu niepodległościowego, kery upamiyntniŏ naszych cztyrech siemianowickich dowōdcōw. Dlŏ nŏs w Siemianowicach bardzo ważnŏ je historyjŏ. Kolejnym przykładym na to je Park Tradycji w Michałkowicach, kaj kiedyś była gruba Michał. To dobry przykłŏd, jak umiymy łōnczyć przeszłość z nowoczesnościōm. Historyjŏ tyj gruby to także bohaterskŏ walka powstańcōw ślōnskich, wojŏkōw Wojska Polskiego i harcerzōw z oddziałami Freikorpsu o ôdbicie jej z rōnk niemieckich. Park Tradycji je symbolym nowych czasōw, kery wyrōs z zachowanych fragmentōw kopalni szybu Krystyn i dŏwnyj maszynowni. Z jednyj strōny to żywŏ historyjŏ, z drugij zaś nowoczesność na wysokim poziōmie. Sōm my teroz w sali interaktywnyj. Dzięki ekranōm multimedialnym i hologramōm możemy ôbejrzeć, jak robili gōrniki i hutniki, poznać ich tradycje i ślōnskŏ kultura ludowo. W ôtoczyniu najnowszych rozwiązań technologicznych możemy tyż podziwiać zabytki. Podziwejcie sie ino na ta parowŏ maszyna wyciōngowo z tysiąc dziewięćset piątego roku. Park Tradycji to tyż sala widowiskowo na sto sześćdziesiąt chopa z doskonałą akustyką i nojnowszym sprzyntym audiowizualnym. W naszym Parku Tradycji kożdy znojdzie coś do siebie. Powstanie Parku Tradycji sprawiło, że pobliski Park Górnik i kompleks sportowy Michoł zaczynają tworzyć większą całość.
Zobaczcie, jaki piękny jest park Górnik ô poranku. To downy park dworski, otaczający Dom Technika, nasz popularny zameczek. W samym sercu parku możemy napotkać pięknie odnowiony stow. Zaś kompleks sportowy Michał to największa atrakcja sportowo i rekreacyjno w naszym mieście. Mamy tu hala widowiskowo-sportowo, basen sportowy, brodzik do bajtli, zjeżdżalnia, czyli rutschbana, sauna, jacuzzi, a do mnie to coś nowego. Od kompleksu Michał już ino rzut beretym dzieli nos od pola golfowego. Przeca Siemianowice Śląskie to miasto sportu i rekreacji. Umiłowanym miejscem tutejszych wędkorzy jest stow Rzęsa, a ryby u nas bierą, jakie ino byście chcieli. Możemy się tu też odpocząć i popodziwiać fest piękne widoki. Fanów sportowych emocji zapraszamy do kompleksu Siemion. Słynie on z organizacji szpilów hokeja na trawie na bardzo wysokim poziomie. Zaraz tukej koło kompleksu znajdziecie hotel Wakanza, który spełni oczekiwania nawet najbardziej wymagających gości. Wracamy się nazad do centrum miasta. Są my na rynku. To nasze ulubione miejsce spotkań, kaj miasto organizuje roztomajte imprezy. Na uwaga zasługuje również nasz ratusz. Jego remont został nagrodzony w konkursie Modernizacja roku dwa tysiące dziesiątego. Rynek z ratuszem są przeca wizytówką naszego miasta. Kolejna perełka architektury Siemianowic to Willa Fitznera. Jest to dawno rezydencja siemianowickiego przemysłowca, założyciela fabryki nitów. Terozki odbywają się tu koncerty, wydarzenia kulturalne, spotkania artystów i koneserów sztuki. W Siemianowicach mamy też przedsiębiorstwa na światową skalę. Na przykład wojskowe zakłady mechaniczne, kaj robią między innymi rosomaki, czyli opancerzone transportery dla wojoków, znane już na całym świecie. Z kolei Johnson Controls to lider w produkcji metalowych elementów ziców do autów. W Siemianowicach Śląskich jest jeszcze bardzo dużo atrakcyjnych terenów do zainwestowania. Działki w Michałkowicach. Obejrzyjcie sami, co tu może jeszcze powstać.
To już koniec naszej wycieczki. Do zobaczenia w Siemianowicach. Siemianowice. Dobre, bo śląskie. Wydobądź złoto z tej ziemi.